Posiadanie własnego przytulnego kącika to marzenie każdego, a bohaterowie naszego nowego challenge'u nie są wyjątkiem. Nietypowe projekty, duch rywalizacji i pojedynek czerni z różem. To wszystko zacznie się właśnie teraz. Trzeba jeszcze troszkę podkręcić. Świetnie. Teraz umocuję. Zak, co ty tam robisz? Suzy, nie przeszkadzaj mi, to nie twoja sprawa. Idź na swoje łóżko. Ale z ciebie nudziarz. Ja tylko zapytałam, mógłbyś mi powiedzieć. Moje łóżko jest już prawie gotowe. Super. Co to jest? Różowe rzeczy muszą zniknąć. Wszystko w mojej połowie pokoju musi być czarne. Spójrzmy na plan. Wykonany. Brawo. Co to jest, Zak?
What?
Nie musisz gapić się na moje łóżko. Idź do siebie i rób tam co chcesz. To jest moje miejsce. Nie wolno ci tu wchodzić. Zachowujesz się jak dziecko. Zak, ja nic nie zrobiłam. Dobra, jeśli tak, to ja też odpicuję swoje łóżko. Będziesz zazdrosny. Dlaczego to jest takie ciężkie? Nie mogę tego podnieść. Już, już prawie mam. Jeszcze troszkę. O nie, nogi mi się trzęsą. Chociaż wydaje mi się, że nic mi nie jest. Kurczę, spadam w dół. Co tu się dzieje? Pomocy, przygniotło mnie! To cała Suzy. Popraw to jeszcze troszeczkę tam. Zrobione, tak jak prosiłaś. Tatusiu, bardzo ci dziękuję. Suzy, dla ciebie wszystko. Kurczę, zniszczył mi fryzurę. No to ja się zmywam, a ty odpoczywaj. Muszę rozłożyć poduszki. Wspaniale! Jak to fajnie wyszło. Wow, jej łóżko wygląda całkiem nieźle. To jest wojna Suzy. No dobra, przyjmuję twoje wyzwanie. Myślę, że to można odłożyć na później. Nadmuchiwany flaming jest tym, czego potrzebuję. Kurczę, nic nie widzę. Muszę być ostrożna. Twarde lądowanie, Suzy! Nie trzeba było mnie szturchać. Teraz zamierzam udekorować moje łóżko tak, że będziesz mi zazdrościć. Boże, jak trudno jest nadmuchać tego flaminga. No ale dobrze, że mi się udało. Wspaniale. Wreszcie mogę się zrelaksować. Jest tak miękko i wygodnie. Podoba mi się. Kurczę, ja też muszę coś wymyślić.
Idę do pracy, życzę wszystkim miłego dnia. Co by tu znaleźć? Wiem! Potrzebuję tego dywaniku. Co ty robisz, Zak? Przez ciebie upuściłem papiery. Mam dziś chyba zły dzień, cholera jasna. Myślę, że ten dywanik będzie tu pasował. Tak, jest całkiem niezły. A teraz dodam więcej poduszek. Tak jest jeszcze lepiej. Koc będzie idealnym wykończeniem. Kurczę, niepotrzebnie skakałem. Coś nie poszło ci zgodnie z planem? Wydaje ci się. Kocham nietoperze. Ozdobią moje łóżko i sprawią, że będzie jeszcze fajniejsze. Co to ma być? Wygląda dziwnie. Nie patrz, mówiłem ci, że nie masz tu wstępu. Mam dość twoich zasad. Ale i tak nie pozwolę ci ich łamać. Wielkimi rzeczy, nie boję się. Mój kącik wygląda naprawdę mistycznie, czuję się jak jakiś szaman. Jak się macie? Zak, co się z tobą dzieje? Przerażasz mnie. To straszne. Mamo, co z tobą? To tylko zabawa. Muszę natychmiast się zrelaksować. Cześć, mamo, nie będę przeszkadzać, tylko wezmę lusterko. Co ty robisz, Suzy? O nie, dzieci doprowadzą mnie do szału. Muszę wziąć kąpiel, moje nerwy są napięte do granic możliwości. Jaki piękny kącik mi wyszedł. Zawsze chciałam mieć taką toaletkę. Mam nadzieję, że zdjęcie wyszło fajnie. Świetnie! Zostawię jej tutaj na pamiątkę. Co ty tam robisz, Suzy? Próbujesz mnie pokonać? Nie uda ci się. Czas na makijaż. Wezmę mój ulubiony różowy błyszczyk. Bardzo mi pasuje. Uwielbiam go. Co to jest? Zak, zniszczyłeś moje lustro. Wiem, że to ty. Nie, jak śmiesz mnie oskarżać? Nie zaprzeczaj, nie nabierzesz mnie. Patrz, twoje dzieło sztuki zniknęło. Zepsułeś moje plany. Zobaczymy, co będzie dalej. To zrobione, to też i to. A, słodycze, super! Ten punkt podoba mi się najbardziej. Zwłaszcza, że mam co jeść. Po drugiej stronie lustra zrobiłam słodką skrytkę. Mam tyle batoników, że starczy mi na bardzo długo. Zacznę od tego. Uwielbiam czekoladę. Można ją jeść bez końca. Jest taka miękka, to jest boskie. Jestem z siebie taka dumna. Chyba zjem jeszcze jednego batonika. A może nawet dwa? Kurczę, Suzy je słodycze, ja też chcę. Burczy mi w brzuchu, ale chyba wiem, co robić.
Dziwne, dlaczego światła tak migają? Zaczynam się bać. Najważniejsze to znokautować przeciwnika, działać mu na nerwy. Dobra, teraz moje wyjście. Nie rozumiem, co tu się dzieje. O nie, to wampir! Przyszedłem napić się twojej krwi. Odejdź, nienawidzę wampirów, wynoś się stąd. Łap, a masz, a masz. A, mogę dostać jeszcze jeden z tych batonów? Świetnie, dziękuję. Wystarczy, to spadam. Tak jest i nie chcę cię tu więcej widzieć. Jestem prawdziwym geniuszem, mój plan zadziałał. Teraz mam całą masę jedzenia. Suzy, widziałaś, co przyniosłem? Na pewno nie masz czegoś takiego. Czas coś przekąsić. To specjalne urządzenie do przenoszenia smakołyków. Działa! Teraz mam wszystko, czego potrzebuję, aby cieszyć się czasem spędzonym w łóżku. Kurczę, jak to możliwe? Skąd masz te wszystkie rzeczy, Zak? Czy to ważne? Liczy się tylko to, że ty tego nie masz. Czas wybrać strój na moje przyjęcie. Zobaczmy, co my tu mamy. To jest zbyt proste. Zdecydowanie nie pasuje. Muszę wyglądać szykownie. To jest właśnie odpowiedni strój. Czas na zmiany. Wspaniale, ten kolor mi tak pasuje. Jestem gotowa na imprezę. Zaczynajmy. Włączam muzykę i jedziemy. Ręce do góry, ruszać się, to impreza u Suzy. Co ona tam robi? Denerwują mnie te światła i muzyka. Ale mi to impreza. Byle co. Niedorzeczne. Suzy, wyłącz wszystko w tej chwili. A jeśli nie, to też urządzę imprezę. Chyba babcia śpi. Muszę to wykorzystać i ukraść telewizor. Mam nadzieję, że nic nie zauważy. Wybacz, babciu, ale to konieczne. Co ty robisz, Zak? Odłóż to natychmiast. Och, oczy mi się zamykają. Uff, prawie mnie złapali. Dobrze, że znowu zasnęła. Ustawię tu telewizor. Zobacz, co przyniosłem, Suzy. Na pewno tego nie masz. Dobra, muszę go podłączyć. Ułożę się wygodnie i oglądamy. To zabawne, bardzo zabawne. Co on ma na myśli? Wow, przyniósł plazmę. Muszę podkręcić głośność. Nic nie słyszę przez tę twoją głupią muzykę. Ja też dam głośniej. Właśnie tak. Twój telewizor mi przeszkadza. Myślisz, że nie podgłoszę? Mylisz się. Podkręćmy do maksimum. Ja też mam jeszcze trochę zapasu. Proszę bardzo. Tylko nie ogłuchnij.
Mam dość twojego telewizora. Będę musiała go odłączyć od prądu. Aha, tu jest kabel, super. E, przepraszam, Zak, sam mnie do tego zmusiłeś. Co się stało? Dlaczego nie mam obrazu? E, nie wiem. Może to dlatego, że ktoś przeciął przewód? A nasza impreza trwa dalej. To jest podłe. Nie sądziłem, że jesteś do tego zdolna. Dam ci nauczkę. Pożegnaj się ze swoimi głośnikami. Koniec z nimi. Co zrobiłeś, Zak? Zepsułeś mi kolumny. Nie da się ich uratować. To jest wojna. Dość zabawy, czas postawić kropkę nad i. Uważaj, masz kłopoty. Nie przestraszyłaś mnie, mogę walczyć. Myślę, że za takim murem obronnym Suzy na pewno mnie nie dopadnie. Dopadnę! Mam broń! Jakiego rodzaju różowe lalki? Nieprawda, coś poważniejszego. Uważaj, bo jestem dobrym strzelcem. Nadchodzą pierwsze straty. O nie, w tym tempie rozbiję tu wszystko. Jeden zero na naszą korzyść. Jedziemy, dziewczyny. O nie, zrzuciłaś mi kask z głowy. No to już przesadziłaś. No i co mi zrobisz, Zak? Na początek zabiorę ci broń. Zobaczymy, co bez niej zrobisz. O nie, oddaj mi lalkę, zostaw chociaż jedną. Pozbawiasz mnie tego, co najcenniejsze. To okrutne. Nie masz serca? Przepraszam, że nie mogłam cię ochronić. Mam twoje lalki jako zakładników. Poddaj się, jeśli chcesz się uratować. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Myślisz, że teraz się poddam? Nie, będę walczyła dalej. O nie, ona ma bomby wodne! Nie spodziewałeś się tego, co? Jestem dobrze przygotowana. Wystarczy, Suzy, już jestem przemoczony! O nie, zmoczyłaś moje łóżko! To nie fair. Teraz twoja kolej, by się bronić. A, moja ściana się kruszy! Nie mogę jej dłużej trzymać. Musimy przejść do ofensywy. Co tu się dzieje? A masz, nienawidzę cię! Mamo, on robi mi krzywdę! Uspokójcie się natychmiast. Nie zrobiłem nic złego, Suzy wszystko zaczęła. Skoro nie macie nic lepszego do roboty, możecie posprzątać pokój. Jednocześnie się pogodzicie. No i super. To wszystko przez ciebie. Nie, to przez ciebie. To wszystko twoja wina. Mam dość słuchania tych bzdur.
Bracia przeciwko siostrom, różowi przeciwko czarnym to odwieczna konfrontacja. Napiszcie w komentarzach, którą stronę popieracie i na tym kończymy nasz challenge. Do zobaczenia wkrótce!